Siemanko, chciałbym was przedstawić, że zaczynam nagrywać od nowa. Na razie to będzie Metin, później może będą jakieś większe gry. Chciałem powiedzieć, że będę grał na serwerze itarius.pl. Zapowiedź, wszystko będzie w opisie. Chciałem powiedzieć, że jeszcze tam konto na Aventusie albo lub itemy, za itemy na Itarius. Więc tak się prezentuje ku. Wojenne, tam jakieś kadekami. Perfekt, 67 na takie co jest. Pierścień 250, pas następny plus 7. Tutaj jakieś runki, roski, książki. Tu eq do expa jest. Zbrąciłem dwa średnie. Tu jakieś pierścienie, kamyki, na broń. Jakieś do pasu 6-7 i ulepy. Więc zapraszam, filmik będzie ze startu serwera, na pewno pojawi się jutro lub wieczorem. Zobaczymy, więc do zobaczenia na serwerze. Nie zapomnij suba, lajka i skomentuj. Dzięki, cześć.